Littlest Pet Shop Spanielków.
Urodzinki Spanielków. Okej, wszyscy na swoje miejsca. Musimy. Ja idę obudzić, a wy musicie szybko przygotować wszystko na miejsce. Ja idę obudzić spanielki. Obudźcie się. Mamo.
Nie chcę.
Nie chcę mi się.
Który to dzisiaj dzień?
Normalny. Po prostu chodźcie na śniadanie.
No to po co nas tak szybko obudziłaś?
No bo wystygnie szybko. Mamo. Przygotujcie się ładnie, ubierzcie.
Jezu.
No co, szybko.
Co nas tak szybko obudziłaś?
Chodźcie. Ha! W 100 lat! Wszystkiego najlepszego.
Aż mi czapka spadła.
Zdziwieni?
A który to dzisiaj jest dzień?
Wasze urodziny. 15. urodziny.
O mój Boże.
No nie no.
Zbliżanie ciasto. A, ciasto!
Ciasto, jakie pyszne. Wszystkiego najlepszego.
Okej.
No to śpiewamy.
Dziękuję. Niam, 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 niam.
Ej, łasuchy.
No, przepraszam.
Wy niegrzeczny łasuchy.
Przepraszam.
No lepiej. Śpiewamy. 100 lat,
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz,
jeszcze raz, niech żyje ciasto.
Ej, na, niech żyje nam. A kto?
To
Spanielki. Uuu, brawo. Okej, pomyślcie życzenie i zmówcie świeczki.
Okej.
Pomyśleliście życzenie?
Tak, ale niestety nie możemy wam powiedzieć.
Uuu, brawo! No to
Teraz możemy w końcu zjeść to ciasto, czy nie?
Po kawałeczku.
Ach, a my chcieliśmy zjeść całe ciasto.
Wyłasuchy. Okej, no to wszyscy zapraszamy. Jedzcie i pijcie. Ale nie tylko łasuchy. Wszyscy!
Whee!
My jesteśmy tu. Ej, ej!
Łasuchy.
A ty dlaczego nas popychasz?
No, jemy. Wow! No i to są właśnie urodzinki lelków z Littlest Pet Shop.
Inny panienków The LPS Pet Shop.